Hejeczko kochani, witam Was na kanale KHT Mindy. A dzisiaj będzie trening na Colorado, na kantarku tym razem. Więc nie wiem, jak mu pójdą skoki, ale mam nadzieję, że dobrze. Aha, i coś Wam na pewno nagram z moich zawodów, bo 23 marca jedziemy, ja jadę z nim na zawody. Dzisiaj myślę, że na dzisiejszym treningu będziemy skakać. Zobaczę. Ja ogólnie już sobie zrobiłam rozgrzewkę. Teraz od razu sobie jadę kusikiem. Dobra, pryt. Jeszcze trochę obciniemy. I co, teraz galopujemy. Dobra, pryt. Dobra, próbujemy zrobić sobie piaf. Dobry. Ja się bardzo męczę przy piafie. No i co? Teraz sobie próbujemy już w sumie skakać. Dobra. To będzie tak na chwilę ciemno. O, ale już jest ok. Ustawię was tak i ustawiam przeszkodę. Dobrze, mam już ustawioną przeszkodę na 60. Najpierw sobie spróbujemy z kusa. No i z kusa poszła. Teraz sobie oczywiście z galopu próbujemy. Także poszła. Jezu, w ogóle ja kusuję, jakbym pasażem jeździła. Dobra. Idziemy następne. Jezu, ja bym bardzo chciała hobby horse'a od hodowli FT. Czyli My Fairy Tale. Dobra. Próbujemy teraz 70. 70, przepraszam.
Mateusz stracił zabójstwo Bartka, tylko
Dobra.
lekarz.
Próbujemy sobie.
Lolowego.
Nic mu się nie stanie, jak tylko trochę wypij.
To była 70.
Chodź,
Próbujemy jeszcze raz. Z galopiku.
Hej. Jestem Olga Kopernika.
Już to kładłam.
Dobra. Teraz próbujemy 75.
To
Zbliżamy się do 80.
Pakulski.
Pakulski ten od nas?
Tak, jest w domu.
Dobra. Na zdrówko.
Był
Na zdrówko. Na zdrówko.
Uważałem, że ktoś go uciszył. Nie wpływ na pracę śledztwa.
I to była 75, jak coś.
Dobra, muszę lecieć.
Jeszcze raz.
Mam nadzieję, że prasa się szybko o tym nie dowie. To nie był przypadek.
Dobra, teraz próbujemy 80.
A kiedy będzie można Bartka przenieść?
Wszystko zależy od dyrektora aresztu. Dyrekcji tak nam trudno dowierzyć, więc.
Mamy tutaj 80 już.
Próbowaliście go wyciągnąć z niego?
Nie Nie.
Ściszysz o jedno?
Tylko próbował, który dało się udowodnić, że
Dobra, więc próbujemy 80.
W sensie, gdyby się udało znaleźć prawdziwego sprawcę.
Jest.
Wtedy Bartek odpowiadałby tylko za niewypadek przy nagrywaniu.
Czyli on jednak jest do której
Okej.
Nie, nie idę do sklepu. Gdzieś na klucze? Nie mów, że idziesz go szukać. Musi zdać na egzamin. Przecież go nie wróci. Jak? Wezmę go do
Próbujemy ostatni raz 80.
Trzeba. To on jest dorosły. Przecież nie będziesz za nim biegać po całym Wrocławiu. Wszyscy się bawią. To jest jedyna
80 przeskoczona, teraz 85.
No bogato, co? Słuchaj, kwiaty, muzyka, no i ta orkiestra, po prostu, no tak jak sobie wymarzyłam. Tylko szkoda, że nie. Naprawdę? Musisz mi teraz obalać? Nie możesz się
Sorki. Próbujemy jeszcze raz,
Być z Dawidem, czy coś mi się pomyliło?
bo zawsze trzeba próbować.
Aha, czyli z Dawidem koniec, zrywałeś. Nie. Czy mówisz z jednym i z drugim? Olka, co ty wyprawiasz? Ja po prostu jeszcze tego wszystkiego nie przemyślałam. Mówię. No a
Próbujemy ostatni raz, jeśli się nie uda, to kończymy trening.
zaręczyłaś się z Edwardem. Wiem. No a z kim chcesz być? Z Dawidem. No to oddaj pierścionek. Olka, bo wplączesz się w jeszcze większe kłopoty. Mówisz?
Dobra, ostatni raz. Ostatni. No serio.
Mieliśmy interwencję
Trzeba Bartka ratować, rozumiecie? My tu z córką wczoraj horror przeżyliśmy. A wy co?
Jakbym nie kupował więzienia, to by teraz nie było problemu.
Pan mi tu będzie jeszcze...
Proszę o spokój. Może usiądźmy.
Okej, ostatni raz próbuję.
Wyciągnijcie Bartka z aresztu.
Ale co ty gadasz? Jesteśmy służba więziennictwa.
Wy jesteście policja.
Dobra.
Policja, tak czy nie?
Dzisiaj się nie udało, niestety.
No nie, no na bank doszło w nadaninie, a to nie jest nasz Postępowanie prowadzi inna jednostka.
Niestety nie wiem dlaczego.
Dobremu policjantowi rejonizacja jest do niczego niepotrzebna.
Niestety.
Gdzie jest ciekawość zawodowa, pytam się. Gdzie jest misja?
Misję to my mamy, ale na swoim terenie.
Próbuję teraz z takiego kadru.
Czyli nic nie zrobicie, tak?
Nie, no pan uważa, że my nic nie robimy. Od rana jesteśmy tu.
Teraz próbuję z takiego kadru 85.
No a pan uważa, że tylko pana sprawę trzeba załatwić. I tak tu jesteśmy z waszej potrzeby.
Panowie, dobra, słuchaj. Proszę.
Widzowie, nie uda się dzisiaj 85.
Ja
A szkoda.
doceniam bardzo, żeby było jasne. Bardzo was doceniam. Naprawdę. Tylko może tak poza śledztwem prywatnie tych Heniewiczów wypytać, co?
No tam już były robione wyjaśnienia, no. No mają alibi. Dach naprawiali czy co?
Tak, no, zgadza się, w trakcie napadu byli u Wacławika na budowie. On to potwierdził.
No.
A gdyby tam jeszcze pogrzebał? No, wy jesteście zdolni, może tam... No, ja wiem, bo ja jestem sołtysem, znam was, nie? Tak. Jesteście bardzo dobrymi funkcjonariuszami.
Dobra.
Pod włos mnie jeszcze będzie brał, no.
Nie, nie chodzi o to. Tam się może coś przeoczy.
Idę siódeczką i wszystko zgaszę i zgaszę tę przeszkodę. Dobra, widzowie. Myślę, że...
Nie no. Ale mnie za to nie płacą. Proszę pana sołtysa. No ja się w detektywa prywatnego nie będę bawił. I tak mamy już swoje roboty.
Widzowie, no niestety nam się nie udało tej 85, ale uwierzcie mi, że skaczę 90. Uwierzcie po prostu, bo nie wiem, co mam zrobić, żebyście mi uwierzyli, ale skaczę 90 centymetrów. Ostatnio na Astrze sobie przeskoczyłam 90 centymetrów, czyli na tej oto pani. <clears throat> 90 mi poszła. A więc no po prostu ja umiem, tylko że nie lubię, jak się coś nagrywa, a ja właśnie skaczę albo coś, to ja tak właśnie nie lubię. Jeszcze sobie chwilę polążujemy Ontario, czyli tego typka.
I zobaczymy, w ogóle nie wiem, co tutaj szef robi. Powinien tutaj być. O Jezu, szef kopnął Ontario przypadkowo. Dobra. Wylążujemy sobie porządnie Ontario. I myślę, że będzie na koniec tego filmiku. Takie piękne ogłowie. Colorado. Dobra, zdejmiemy już ten kantar, bo nosi go gdzieś od południa, a jest powiedzmy 20 może. Nie, 18 ileś tak naprawdę. Dobra. Aha, ja muszę Ontario przygotować do lążowania i będziemy go lonżować z mostkiem na ogłowiu. Będziemy go tak lonżować niż na kantarze. <clears throat> Bierzemy sobie ogłowie, bo to będzie jego pierwsze lonżowanie w ogłowiu, a nie w kantarze, bo ja go tylko w sumie w praktyce lonżowałam tylko w kantarze, a teraz będzie jego pierwsze lonżowanie w ogłowiu i to jeszcze z mostkiem. Ubieramy mu czarny mostek. Tutaj mam taki piękny czarny mostek, na którego będzie tutorial na 50 subów. Tak się prezentuje z tym mostkiem. Wiem, że bardzo, bardzo jest luźny ten mostek na nim, ale no niestety tak jakoś zrobiłam. Czekajcie, bo mi się lonża poplątała. Tak szczerze. Ej, i chyba się nie odplączę. Proszę. O, jest! Nagle magic. Jezu, ale wielki mostek. Dobra. Idę go lonżować. Tylko żeby wam się czasem nie pomyliło. Nie, to nie jest realistyczny hobby horsing, tylko po prostu zdecydowałam się go tak na sekundę polążować z bacikiem. Zobaczymy jego pierwsze lonżowanie w ogłowiu z mostkiem. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy w praktyce. Postawimy sobie tutaj. O, żeby był chociaż trochę lepszy kadr. I dobra. No sobie teraz tak naprawdę stropuję. Mam nadzieję, że wy go widzicie.
Już tutaj. Dobra, teraz sobie zakusuję trochę. Dobra, on już sobie teraz kusuje. I na razie nie ma jakichś takich wrażeń, że ma jakiś mostek i ogowie na sobie. I teraz galop. O Jezu, ja go przypadkowo pobiłam. Dobra, pięknie galopuje. Oczywiście mam lonżę. No i do stępa. Prrrt. Dobry koń. Prawdopodobnie on będzie wystawiony na Vinted. Powtarzam moją nazwę. 1, 2, 3, 4 Pyzy 1990. To jest moja nazwa na Vinted. I są tam do sprzedania naczółki. No i może niedługo Ontario i Dina. Ale to zobaczymy. Bo Ontario i Dina już byli wystawieni, ale po chwili stwierdziłam, że jednak ich usunę z Vinted, ponieważ nie wiem, jakoś jeszcze chciałam ich sobie zostawić. Dobra. Jeśli chodzi o lonżę, to na dzisiaj po prostu wszystko. Ale myślę, że nawet było dobrze. Fajny był, nie był upierdliwy, był nawet grzeczny. To, że miał jakiś mostek i ogłowie na lonżowaniu, nic z tym nie zrobił. Cieszył się chyba nawet. I no i moim zdaniem dobrze sobie poradził. Już mostek tak, ten mostek robię. O. Sobie go powieszam. W ogóle myślę, że tak w 2026 roku będę Wam robiła następne Stable Tour i chyba tak właśnie będę robiła Stable Tour co roku, co rok. Aha, i także ważna, bardzo ważna informacja. Prawdopodobnie przełożę się na kanał na innym telefonie, gdzie będę mogła montować, ale nie wiem, czy odzyskam ten kanał na tamtym telefonie. Więc to zobaczymy, czy mi się uda, nie wiem, nie wiem. Ale chyba na razie Wam napiszcie, czy gdzieś w postach, nie wiem, napiszcie gdzieś w jakimś filmie albo shortcie, gdzie są komentarze, czy Wam przeszkadza, że ja nie montuję tych filmów, bo po prostu nie mogę mieć tutaj CapCuta, ponieważ nie działa mi sklep Google, mi sklep Play. Nie wiem dlaczego i mnie się nie pytajcie, bo ja sama nie wiem, dosłownie.
No ale fajnie, że mogę nagrywać i no prawdopodobnie się przełożę w następne urodziny na tamten telefon, ale to zobaczymy. Teraz was już w sumie nie będę zanudzać, tylko sobie założę wodze pięknie na to. O, znaczy, Jezu, ogłowia. Ogłowie Diny, Dinci mojej, ogłowie Gunshota, którego nie mam. Znaczy mam, ale leży gdzieś. Dobra. Powiesiłam już swoje ogłowia. A i jeszcze czapeczkę zdejmę Astrze. Dobra. I co? Chyba będę się powoli żegnać, bo ten filmik już trwa prawie 17 minut. Tak, no chyba już się będę żegnała z moimi konikami. Ej, coś mi tu oko wleciało. Dobra, nie zwracam uwagi. Astrunia, Dinu, Jezu, Dinulka, Dina, Colorado, Ontario i Szefuncio. I tam leży Gunshot, którego no niestety nie używam. Dobra. To już trwa 17 minut, więc co? Z wami się żegnam. Bye!